Cześć! Czy czasem warto wpaść do Biedronki? Tak się czasem zastanawiam, jak przejeżdżam. No i postanowiłem wpaść do Biedronki i oto efekt. Darmowa suwmiarka Niteo. O tej suwmiarce zaraz Wam opowiem, jak to było, dlaczego jest darmowa. Oczywiście nie ma róży bez kolcy. No ale zobaczmy na gazetkę, która będzie jutro od czwartku, 24 luty. I co tutaj mamy w tej gazetce, jakie narzędzia mamy w Biedronce. Tutaj mamy szlifierkę talerzową za 179 zł, 3 lata gwarancji, 140 W, średnica tarczy 125 mm. No czyli to jest taka mniejsza trochę ta szlifierka niż ta, co była w Lidlu. Tutaj jest fajna, bo ma tutaj aluminiowy stół regulowany. No i oczywiście ma tutaj mocowanie przy pomocy takiego zacisku. Także możemy sobie mocować tam w dowolne miejsce, w zależności od tego, jaki ten zakres tutaj jest mocowania. Szlifierka posiada bezstopniową regulację prędkości obrotowej. Można również podpiąć odkurzacz warsztatowy. W dalszej kolejności mamy dwie siekierki. Jedna siekierka uniwersalna, druga służy do rozłupywania. Była również w Lidlu taka siekierka. Zobaczcie, jak ona wyglądała. Jest naprawdę dobra. Już ją sprawdziłem, także naprawdę jest super tego typu siekierka, która służy do rozłupywania. Zestaw haków lub ścisków za 64,90, czyli taka walizeczka ze ściskami i druga walizka z różnymi hakami, gdzie sobie tam wieszamy różne rzeczy, jakieś tam opony, koła do rowerów, czy nawet rower. Też pożyteczne takie elementy do naszego garażu, warsztatu. 6 rozmiarów haków. W zestawie są śruby i kołki montażowe tutaj do tych haków. Jeżeli chodzi o te ściski, jest cała walizka tych ścisków, różne rozmiary. Tutaj nie są podane, trzeba sprawdzić, jak tam będziemy. Następnie mamy tutaj narzędzia stolarskie do wyboru, do koloru, czyli mamy tak, dwie sztuki dłuta stolarskie, zestaw pilników, 3 sztuki, piła japońska, nożyki, ściski stolarskie 2 sztuki, kątowniki 2 sztuki, piła z trzema brzeszczotami, piła włosowa i szlifierka ręczna. Czyli tutaj są wymienione różne artykuły, ale nie są pokazane w ogóle tutaj na obrazku. Zestaw kaletniczy, coś takiego jak w ostatnim filmie moim, takie szczypce rewolwerowe. Również tutaj mamy taką zaciskarkę do tych oczek. W komplecie mamy te oczka razem, czyli taki zestaw trzech narzędzi za 19,99. Taker, nitownica. Zobaczmy dalej. Klucze płaskooczkowe, czyli w zestawie 8 kluczy płaskooczkowych, takich przegubowych z grzechotką. Mi udało się kupić taki zestaw kluczy płasko-nasadowych, przegubowych, ale ta cena to już raczej wszędzie jest mniej więcej podobna. Stal CRV. Następnie mamy zestaw śrubokrętów różnych, takich mniejszych, precyzyjnych, z bitami, tutaj z takimi nasadkami za 59,90. Tutaj jest drugi zestaw, zestaw izolowany, kombinerki tu są, śrubokręty izolowane, czyli takie do prac przy elektryce. Następnie mamy za 24 zestaw, 24,99 zestaw bitów, różne tutaj takie przedłużone. Tutaj mamy z nasadkami, a tutaj zwykłe z przedłużką. W każdym tym zestawie występuje przedłużka i taki adapter do bitów. Tak, następnie mamy tutaj skrzynię, organizery, skrzynia Patrol. Ta Patrol to chyba należy do grupy Kubricka. Również tutaj za 99 zł mamy organizery Kubricka. One są kompatybilne z serią Kubrick System One i Kubrick System Pro. A tutaj jeszcze to jest z Patrolu taka mniejsza skrzynka za 24,99, organizery na ścianę. Za 19,90 lampka LED. No w tych gazetkach nie są podane takie szczegółowe parametry, także ciężko cokolwiek powiedzieć, jaki jest tutaj strumień świetlny, jaki jest akumulator. Trzeba to po prostu wziąć i sprawdzić. No niestety tutaj już jest koniec. 14,99 zestaw akcesoriów w takich skrzyneczkach. Tutaj mamy podkładki płaskie, zwykłe, sprężynowe. Tutaj mamy różnego rodzaju wkręty z podkładkami również, opaski zaciskowe o różnej średnicy oraz o-ringi 500 elementów. Także za 14,99 zł taki zestawik bardzo pożyteczny, dobrze posiadać również.
No ale wracając teraz do tej suwmiarki, dlaczego ona jest darmowa? Po prostu przejeżdżałem koło Biedronki, a myślę, wpadnę, zobaczę, co tam słychać, jaką bułkę kupię. No i patrzę, promka. A tam taka okazja, że kupując dwa jakieś tam urządzenia, czy tam artykuły przemysłowe, trzeci, najtańszy dostajemy gratis. No, czyli kupiłem sobie taką drabinkę dobrej marki, zobaczcie. No i dokupiłem sobie jeszcze coś fajnego. No i dzięki temu, że te dwie rzeczy kupiłem, to tą suwmiarkę dostałem gratis. Ona kosztowała normalnie 44 zł, bym musiał zapłacić. A tak to w pudełeczku takim ładnym. Instrukcja, dwie baterie. Jedna luzem, druga tutaj w środku była. No i oczywiście z trzyletnią gwarancją. Także czasem warto wstąpić do Biedronki po bułki, a później się po prostu trzeba tłumaczyć. Po coś ty tam był. Po bułki. W kolejnym moim filmie będzie coś ciekawego na temat cukru. No i mam taki fajny pomysł, jak zaoszczędzić na cukrze w ciągu roku. Można nawet kilka tysięcy zaoszczędzić. Także już zapraszam na film. Taka suwmiareczka, myślę, że każdy powinien mieć w warsztacie taką suwmiarkę. Także trzymajcie się, cześć, do następnego spotkania.